To ciecie pilnują. To jest inny, inny, e, e, inne osiedle. E, zrobione to bardziej współcześnie. E, znaczy się starochińskie. E, styl chiński. Teraz zobaczycie, jak to wygląda. O, tutaj jest biuro sprzedaży. A, willa. A jak to ten ośrodek wygląda? Ja tą piłkę rzuciłem żółtą wczoraj. A my jesteśmy tutaj właśnie w tym. Ten. Tam są cztery, kilka wieżowców. Pojedziemy tam bliżej. To jest dla klasy robotniczej, bo te domy to ludzie, którzy to budują, nigdy nie będzie ich stać, żeby to mieszkać. Część to wybudowane, część dalej budują. O, tu wygląda więc. Tam jest klasztor. To jest klasztor w górach. Ta dzielnica jest trochę dalej od miasta. No, widać te osiem budynków i tu jeszcze zrobili następne, to dopiero te czerwonymi to jeszcze budują. Um, o, tu jesteśmy ten, w tym, ten e, środek, wodę sztuczne. Ten deweloper ma to dobrze, że jest oparty o góry, czyli powietrze trochę świeższe i czystsze. I styl chiński. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda.
佢猛起泡啊，又食唔食喎？
Te najbliższe domy
啊！佢猛起泡啊！
to dawno albo nigdy nie sprzedane. Deweloper trzyma. Musi sprzedać naj, najpierw te na, na samym, na samym końcu. Albo kupione i nikt nie mieszka. Te białe domy to już tańsze. To są podwójne czy potrójne. Takie kondominia. Ale też widzę, nikt tam nie mieszka. Tutaj domy, fortece. Zobaczcie, jakie ściany. No.
To zrobili tam jakiś ośrodek. Będą później shopping center, czy to są już, zobaczcie, jakie to mury. Chińskie mury. To są drogi już, bo to są duże domy chyba. Ale też widzę, tam od czasu do czasu ktoś mieszka. Hej, hej. No, rybacy. Duże. A tutaj postawili, przywieźli nawet łódkę. Czyli nikt oczywiście nie pływa. To jest, nie można, to jest płytko. Jedynie ryby sobie łowią. Dobra, postawili ogromne wieżowce następne stawiają. Dobra, idziemy bliżej tych domów zobaczyć. To są największe, zobaczymy mniejsze. To są takie średnie wille, ale widzę puste. Ale to właśnie widać chiński styl. Tutaj widzę, w jednym ktoś mieszka. Tu w pierwszym ktoś mieszka. A po drugiej stronie ulicy? No też jeszcze się budują. Tylko pusto, nikt tu nie mieszka, widzicie? No podzielone na segmenty i nie można wyjść. A tu widzę mury. To mi się podoba w niektórych, że zrobione dom, tu jeszcze nie, to są jakieś tak wielo, wielorodzinne. Ale to są takie, o tutaj te przy tej bramie, są zrobione tak, że jest jak mój dom, moja forteca. Dom jest ogrodzony po, z każdej strony. To nie jest dom rzeczywiście, dwa pomieszczenia. Jeden jest mieszkalny, a jedna jest yy, yy, kuchnia, no kuchnia z dużą yy, pokojem, a w środku jest pozamykane z każdej strony, a w środku jest yy, ogródek. No tu są tańsze już. No tu są domy, no to są tańsze trochę. A nie, te są, to są już wielorodzinne. No tu są właśnie, to są te, te jak mówiłem, te działki, o, te fortece. Zamknięte z obu stron.
Dalej budują. No, wywalają kupę ziemi. To też będzie budowane. Jest. Wyrównują, wyrównują. No, jesteśmy z drugiej strony tego development. Takie same domy, ale puste. Postaramy się wejść do niego. Tam jest, tam kiedyś wchodziłem, tamtędy. Zobaczymy, czy można wejść. To zarośnięte. Pewnie sprzedane, ale nikt nie mieszka. Dość duże wille. Tutaj jeziorko kiedyś będzie duże. Na razie tylko bałagan. Tu jest zrobili, robią hotel Sheraton. Four Star. Four Point Sheraton. To będzie, to jest pięciogwiazdkowy. Na razie pusto. Ten hotel stoi dość dawno, pusty. Pod samymi górkami, fajnie. Drogi nie ma jeszcze. No i ogromnie duże wille. Zobaczymy, może mi się uda wejść. Kiedyś tu wchodziłem. No, wszędzie security. Pilnują. Nie będziemy wjeżdżać, bo i po co. Przy okazji wjechałem na jakąś drogę. Budują tu skróty do Xiamen.